Siema, siema widzowie, witajcie w drugim odcineczku z naszej serii Minecraft strukturami. I musimy sobie znaleźć teraz konia. Albo krowę w sumie szybciej. Bo cały czas nie mamy skóry, widzowie. Tak, cały czas nie mamy skóry. O, żaba, siema. A ty, koniku, ty jesteś ładny. A, czekaj, do tego zjemy. Przepraszam cię, koniku. Jest skóra. No nie, dwie! No nie! My potrzebujemy jeszcze jednej. Bo jak wiecie albo nie, siodło da się skraftować w nowej wersji. I właśnie jest potrzebne trzy skóry i jedno żelazo. My mamy jedno żelazo z ostatniego odcinka z portalu. Czy tu coś jest? Nie. <clears throat> Krowa, no proszę. Krowa, zresp się gdzieś. Albo konik. Konik z drewna na biegunach. W ogóle coś długo dzień jest. A to jest w sumie pierwszy dzień, czy jest długo zawsze. <clears throat> No nie mogę nigdzie znaleźć konika. O, właśnie się noc robi, o wilku mowa. Gdzie może być konik? Dobra, no to na pieszo pójdziemy. Oj, słyszałem jakiegoś moba. To nie fajnie bardzo. Bo nie będziemy mogli spać. Y, spać. Dobra, widzę, możemy już iść spać? Nie możemy. No to sobie poczekamy. Wyłączymy sobie przy okazji jakąś reklamę. O. <clears throat> Dalej. Dalej. Dzień, znaczy noc, rób się. O, proszę bardzo. Słodkich snów. No my się jeszcze nie żegnamy. Chyba że wy idziecie spać, nie wiem. Czekajcie, widzę, w którą... Nie, w tą stronę. Nie, czekajcie. Czy ta tajga jest naprawdę taka mała? No nie, no wy sobie jaja robicie. No nie, no, no nie, no, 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 no nie. Kurka, widzowie, no. Jak to? Jak to możliwe? <clears throat> Czy niemożliwe? Nie, dobra. Naprawdę to jest wszędzie... Oj, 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 jakbym tam wpadł, to by było bardzo niefajnie. Naprawdę jest wszędzie bagna, to są wszędzie dookoła. Dobra, widzę, nieźle. Spotkaliśmy już jedną strukturę, więc jakiekolwiek itemki mamy.
Ja bym wolał obok bagien przejść, bo na bagnach lubią być różne niemile widziane dla mnie mopki. Czekajcie, a na jakim ja gram? A, normalny, dobra. Myślałem, że na pokojowym gram. Świnki nie, świnki nam są niepotrzebne. Dobra. Błagam, wioska. To jest cel. Wioska z kowalem. To by był taki obecnie game changer. Taki... No mega ten ulepszenie. O, tam mogą być emeraldy. Bo no takie chyba widzę i przebaczcie takie kopanie emeraldów na takich górach. <clears throat> A nie, bo w sumie i tak nie mam kilofa żelaznego, to sobie nie pokopię. Żelazo nie mogę kopać, tylko mogę emeraldy kopać. To jest słabe. Tutaj nie ma nic. O, czy tam coś? Nie, to tylko góra. Ech, widzowie, widzowie. No, kwiatka jakiegoś zdobyłem, nie wiem jakim cudem. O, tutaj jest ładna góra, tu pewnie są emeraldy i inne rzeczy, ale ja nie mogę kopać. Żelazo jest, no. Ale my nie możemy. My, my możemy tylko z struktur zbierać rzeczy, niestety. Czy ja się nie zabiję? Nie. Dobra. A widzę, musiałem przepalić sobie. <clears throat> Przepalimy sobie trochę rzeczy. I zaraz się widzimy. Dobra, widzę, już mamy itemy przepalone. Dlatego idziemy szukać dalej struktur jakichś. <clears throat> Szczerze, obecnie prawie każda struktura by nam pomogła. No wiadomo, oprócz na przykład mansion albo innej gigantycznej struktury. Dobra. Ale tutaj ładne te polany, naprawdę. Ładnie te kwiatki wyglądają. Nie pamiętam, żeby takie rzeczy były przedtem. Polana, polana widzę. Jest nadzieja. <clears throat> Nadzieja na wioskę oczywiście.
Tam jest bagno znowu, no bagno kocha. Ten seed kocha bagna, widzowie. Po prostu. Ten seed kocha bagna. O kurka, jakie góry fajne. Na nich w sumie tak z dupy mogła się wioska zrespić. O, tutaj fajna jaskinia, ale nie możemy do niej wejść, bo nie widać tam żadnej struktury. O kurka, jakie góry. Jo! Jo! Co to jest? <clears throat> Widzowie, co jest? Zobaczcie na te góry, to pięknie tu jest. Co jest? Jakie piękne góry. Ja. <clears throat> Mega ładne. Naprawdę piękne te góry widzę. No ale wioski tu nie ma. Niestety. <clears throat> Gdzie jest ta wioska? Nie widzę, tam musimy iść. Tam jeszcze nie byliśmy. Tu byśmy kółko zrobili. I chcecie zobaczyć, co się działo w pierwszym odcinku, to zapraszam na kanał. Film już wleciał. No i oczywiście zapraszam do subskrybowania i lajkowania, żeby więcej powstawało takich oryginalnych serii. <clears throat> Lecimy. Może gdzieś tutaj wioska mi wpadnie oko, albo inna struktura, która jakkolwiek by się przyda. Nie, musimy tutaj skręcić chyba. <clears throat> Tutaj sobie popłyniemy jednak. Mm. Słabo bardzo, widzę, naprawdę bardzo słabo. Jeśli chodzi o struktury, bo jedna struktura tylko znaleziona w pierwszym odcinku, portal do endu. O, trzcinę sobie weźmiemy, trzcina się nam naprawdę przyda. Z doświadczenia to mówię. Bo kiedyś już sam na swoim świecie grałem, bez nagrywania, taki challenge. No, trzcina. Czekajcie, weźmiemy sobie na środka. O. Tutaj naprawdę pusto wszędzie. <gasps> Nie gadaj, że statek. Nie, wydawało mi się. Statek naprawdę jest też bardzo O P rzeczą na tym świecie. W statkach lubią być naprawdę dobre itemy i po drugie mapa skarbów. Mapa skarbów to naprawdę dobry item, bo w skarbach lubią być różne naprawdę O P rzeczy, jak na przykład diamenty.
<clears throat> Dalej widzę, konia nie mam. Portal! Jest druga struktura. No w sumie to samo co pierwsza, ale dobra. I nie gadaj, że on jest pełny. Nie gadaj. To by nam naprawdę pomogło. Nie, nie jest pełny. To by nam naprawdę pomogło, bo żeby przejść do Netheru, musimy znaleźć portal. Albo trochę zniszczyć portal, żeby dało się właśnie przejść do Netheru. Więcej żelaza, więcej... O! Ciekawe. Szczęście, szczęście. Czy my już możemy... Chyba możemy kilof zrobić, widzę. Nie gadajcie. Możemy kilof zrobić, dobra. To widzę, potrzebujemy desek. Gdzie tu deski jakieś? Wykopiemy sobie złoto. Złoto nam naprawdę może dużo dać w dalszej rozgrywce. I no gdzie są deski jakieś? No to to jest. Tam są. <clears throat> Dobra, widzowie. Zarąbiście, że nam się trafiło trzydzieści cztery chyba tych bryłek. Nie, trochę mniej. Robimy, widzę, od razu kilof. Mógłbym wiele zrobić rzeczy, ale ja zrobię kilof. Kilof nam się najbardziej obecnie przyda. No i co? Robimy kilofek. Tylko gdzie ten portal był? Bo już zapomniałem. Tu jest. Ziom. Ziom. Aha, widzowie. Nasz kilof wlatuje na kolejny poziom. Oj, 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 oj. O, mamy blok złota. Od razu sobie przerobimy na złoto. Dobra, lecimy dalej szukać struktur. No, jak tu nie będzie żadnej struktury, to ja nie wierzę w tą grę. W ogóle jakaś buźka z jaskini zrobiona. <clears throat> Gdzie to jest jakaś struktura, proszę państwa? Naprawdę już się noc robi? Czekajcie, wejdziemy na górę, już idziemy się przespać. Chyba już będę kończył niestety ten odcinek. Dobra, widzę. Idziemy spać i idziemy, pa, pa.